CoZaTalent!
Weronika, słyszysz pierwszy występ Martyny. Obawiasz się?
Bardzo.
A czego się obawiasz?
Że mogę nie przyjść.
A dobrze, a powiedz mi, jaki talent zaprezentujesz?
Będę śpiewać.
A co zaśpiewasz?
Rihanna Stay.
No to nic więcej mi nie pozostaje, tylko życzyć powodzenia. Żółwik.
Witaj, Weroniko.
Dzień dobry.
Skąd do nas przyjechałaś?
Z okolic Radomia.
Opowiedz o sobie.
No, śpiewam od czwartego roku życia jakoś tak. Zawsze gdzieś tam ta muzyka się przewijała i tak zostało.
Ile masz lat i do jakiej szkoły chodzisz?
17 prawie. Chodzę do piątego liceum w Radomiu.
Poza śpiewaniem i muzyką, czy masz jeszcze jakieś pasje?
Filmy, procesy twórcze w sensie. I lubię tańczyć.
Czyli taka artystyczna dusza, szeroko pojęta.
Można tak powiedzieć.
Co nam dzisiaj zaśpiewasz?
Rihanna Stay. All along he was a fever, a cold sweat hot hair believer. I put my hands in the air and said, show me something. You said, if you dare, come a little closer. Round and around and around and around we go. Oh, now tell me now, tell me now, tell me now, you know. Not really sure how I feel about it. Something in the way you move makes me feel like I can't live without you. It takes me all the way. I want you to stay. It's not just the life you're living. It's not just something you take, it's given. Round and around and around and around we go. Oh, now tell me now, tell me now, tell me now, you know.
Not really sure how to feel about it. Something in the way you move makes me feel like I can't live without you. It takes me all the way. I want you to stay. It's not just the life you're living. It's not just something you take, it's given. To funny the broken heart when I will never see the last escape.
Po polsku zaśpiewasz nam coś?
Grechutę mogę.
Masz podkład, czy lecisz sotę?
Nie.
Dobra, słuchamy.
Super. Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, choć żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Pewien znany ktoś, kto miał dom i sad, zgubił nagle sens i w złe kręgi wpadł.
Dziękujemy. Zacznie Kasia.
Weroniko, no cóż, cały czas byłaś poza melodią, w ogóle w tonację nie weszłaś absolutnie. Tekst niewyraźny, musisz dykcję opanować, musisz opanować technikę, musisz się nauczyć słuchać. Teraz przy Grechucie totalnie śpiewasz z powietrzem, tak się nie robi, bo pomijając fakt, że to niekoniecznie fajnie brzmi i się może nie podobać, to jeszcze to za chwilę możesz się nabawić różnych przypadłości, które nie są dobre dla zdrowia. No mnie generalnie się nie podobało.
Kasiu, nie, Weronika. Weronika, wiesz co, uważam, że stres cię zjadł strasznie i wygrał z tobą, z tym twoim tak naprawdę bardzo ładnym głosem. Myślę, że jakbyś wyćwiczyła to swoje radzenie ze stresem na scenie, to dałabyś radę, bo głos mi się podoba. Mówię, wiele przed tobą pracy jeszcze.
Weroniko, no więc mi generalnie Grechuta na pewno wyszedł ci lepiej. Mi się to podobało bardziej, ponieważ w pierwszej piosence nie weszłaś w pierwszy dźwięk i potem to już poleciało i piosenka no nie skończyła się zbyt dobrze. Pierwsza piosenka nie podobała mi się, w drugiej wypadłaś już lepiej. Jednak jak to powiedziała pierwsza tutaj mówiąca Kasia, to nie było wow i mi też się generalnie średnio podobało.
Masz bardzo przyjemną barwę głosu. Tworzysz klimat, ale tylko wtedy, słyszeliśmy dwa numery i na tym mogę się opierać, ale tylko wtedy, kiedy nie ma muzyki. Być może w innych piosenkach wygląda to inaczej, nie wiemy. Może stres spowodował, że zaczęłaś nie wtedy, kiedy trzeba i to już popłynęło. Byłaś gdzieś obok cały czas. Myślę, że propozycja Kasi, którą tutaj właśnie Kasia mi podszeptuje, co zrobić. Mi jest żal w ogóle tobie podziękować, bo ja myślę, że ty w sobie wiele masz, rzeczy, których teraz jeszcze nie zobaczyliśmy. Zapraszamy cię za tydzień.
Było super, mi podobało się naprawdę bardzo. A ty jakie masz odczucia po występie?
Też jestem z siebie zadowolona, aczkolwiek wiem, że w Rianie trochę mnie zeżarł stres i to przez to.
Rozmawiałem z naszym kobiecym jury, szczególnie z Kasią. Kasia mówi, że koniecznie musisz przyjść na następny casting, czyli 29 maja przyjdziesz.
Przyjdę na pewno.